Drodzy widzowie, muszę powiedzieć, że dawno nie komentowałem tak emocjonującego pojedynku. Tutaj mamy partię o awans do finałów Airthings Masters, do dywizji pierwszej. No i tutaj grają panowie Armagedon. Tak jak widzicie, Nakamura gra tutaj białymi, ma więcej czasu, Dubow gra czarnymi, no i oczywiście ma mniej czasu, czyli klasyczne zasady armagedonowe. Ale jeżeli padnie tutaj remis, no to Dubow wygrywa. Więc poszła obrona sycylijska. To jest już dosyć zaskakujące, no bo Dubowowi wystarcza remis, a ten idzie w Sycyla i to nawet jednego z ostrzejszych. No tutaj po biciu na C6 naprawdę te warianty są bardzo mocno zadymiarskie. I tak szczerze mówiąc nie do końca rozumiem, dlaczego Hikaru na to nie poszedł. Zamiast tego zdecydował się na dosyć spokojne posunięcie A3. Oczywiście posunięcie A3 ma w tej sytuacji dużo sensu, bo zabezpiecza pole B4, a często czarny w ten sposób chce się przepychać pionami właśnie na skrzydle hetmańskim. W partii goniec C7, no i tutaj poszło agresywne posunięcie F4. Czarny zrobił roszadę, goniec E3 i teraz mega klasyczne podejście ze strony Dubowa. Ponieważ biały, jeżeli mu się uda, no to będzie chciał wrzucić posunięcie E5, goniec D3, no i później wiecie, jakiś potężny atak na skrzydle królewskim w momencie, kiedy ten skoczek zostanie przegoniony. Więc to E5 jest naprawdę dużą groźbą. No i zobaczcie, co robi tutaj Dubow. Sam gra posunięcie E5. No i w ten sposób Hikaru nie ma jak się tutaj przebijać. Bardzo dobra decyzja z jego strony. W partii nastąpiło wybicie na C6, Dubow wybił pionkiem i teraz F5. No i muszę wam powiedzieć, że w tym momencie no to już spisywałem Nakamurę na straty, bo mówię tak, po 10 ruchach jest końcówka i to nawet troszeczkę lepsza dla Dubowa. No to no nie ma opcji, że tutaj Nakamura coś z tego ulepi, tak? Że coś z tego wyczaruje. No bo wiadomo, że na tym poziomie zawodnicy naprawdę potrafią się bronić no niemalże perfekcyjnie. I tutaj, jeżeli chodzi o start partii, to Dubow miał 6,5 minuty na zegarze. W tym turnieju jest system licytacji, czyli obaj zawodnicy mogą napisać, ile chcą mieć czasu czarnymi. No i ten, kto wypisze mniej czasu, no to dostaje właśnie czarne.
No ale jak zremisuje, no to jest jego zwycięstwo. Co ciekawe, widziałem, że w tych licytacjach no, wszyscy właśnie chcą grać czarnymi, więc widać, że chyba tymi czarnymi jest łatwiej. Nawet jeżeli różnica czasu jest dosyć spora. No ale dobra, tutaj poszło B5, goniec D3, A5. No i Nakamura zauważył, że tutaj będzie całkiem niezłe natarcie na hetmańskim, no więc skoczek B1. I teraz Dubow właściwie mógł grać po prostu A6, B4, wiecie, forsować wymiany figur, a Dubow robi coś niespotykanego. C5. No, zobaczcie, w sytuacji, gdzie wystarcza mu remis, no to idzie na zadymkę, więc widać, że tutaj ta agresywna natura Dubowa, no wzięła po prostu górę nad rozsądkiem, bo tak na logikę, no to powinien raczej na spokojnie podejść do tematu, trzymać tę równowagę i niech się Nakamura męczy. No a tutaj goniec bije B5, oczywiście wiadomo, że pion z E4 podwisa, choć od razu to bicie nie byłoby zbyt dobre, więc najpierw poszło wieża B8. Hikaru oczywiście gońca zabezpieczył pionkiem i skoczek zbił na E4, po czym nastąpiła roszada i G6. Więc struktura pionowa bardzo mocno się tutaj zmieniła. Jeszcze kilka posunięć temu mieliśmy dosyć stabilną pozycję. Jedna i druga strona nie miała jakiejś przewagi w żadnym rejonie szachownicy. No a tutaj dużo się pozmieniało. Po pierwsze, czarny może tutaj centralnie lecieć pionkami z linii E i F. Z drugiej strony pionek A5 oraz pionek C5 są teraz izolowane, więc bardzo słabe. No niestety dla Hikaru podjął on tutaj złą decyzję, zagrał wieża F1. Znacznie aktywniejsze byłoby wieża D5, czyli wiadomo, zawsze jeżeli jest taka możliwość, no to trzeba uderzyć przeciwnika tam, gdzie go najbardziej zaboli. I tutaj pion C5 może jeszcze jest wystarczająco dobrze zabezpieczony, ale po goniec D3 albo po skoczek D2, czy nawet po skoczek C3, już z tym pionkiem C5 mogą być problemy. Natomiast w partii wieża F1, wiadomo, że ten skoczek jest niebroniony, więc jest to jakiś problem, no ale Dubow wychodzi z założenia, że najlepszą obroną jest atak, więc zaatakował tę wieżę, wieża ewakuacja i goniec F5, czyli ten goniec cały, cały czas na wieżę się czai. No i finalnie Nakamura rozwinął swojego skoczka. Ten skoczek realnie będzie ogromnym problemem dla czarnego. Zauważcie, jeżeli czarny zagra coś głupiego, to skoczek wjeżdża na C4 i to jest całkowita dominacja. Ten skoczek na C4 stoi idealnie, atakując właśnie słabość na A5 oraz pionka z E5. I w ten sposób czarny najprawdopodobniej coś tutaj za chwilę straci.
W związku z tym Dubow no, musiał tutaj reagować naprawdę bardzo precyzyjnie. W partii skoczek F6 i jeżeli teraz nastąpi skoczek C4, no to oczywiście wieża leci. W związku z tym wieża się wycofała, no i teraz Dubow leci pod zadymkę. Skoczek G4 chce zgarnąć parę gońców. Więc goniec Nakamury się wycofał w taki dosyć logiczny sposób, no bo atakując tę słabość, ale Dubow rozwiązuje swoje problemy w naprawdę piękny sposób. C4. I teraz się okazuje, że po biciu na A5 wchodzi goniec C5 szach i z tym królem są problemy, bo jak król pójdzie na H1, to widły, a jak pójdzie na F1, bicie na H2, król E2, goniec G4. W ogóle ten król ma tutaj dosyć mało miejsca. Bardzo rzadko się to zdarza w końcówce, żeby był jakiś udany atak na króla, a tutaj realnie biały monarcha jest pod presją. No więc Nakamura się broni, H3. Teraz nastąpił szach i skoczek wjechał w ogóle na F2 z następnym skoczek E4. Więc to wisi, to wisi, ale figury białego są na tyle aktywne, figury czarnego oczywiście, że nie można tutaj zbić, bo mat. No, <laughs> bardzo, bardzo zabawne, ale tutaj ten król białego jest całkowicie odcięty i rzeczywiście skoczek G3 byłoby matem, więc bardzo zacne sztuczki taktyczne ze strony Dubowa. W partii goniec E3, no i teraz C3. Bardzo wredny ruch. Chodzi tutaj o to, że pion zbić nie może, bo leci skoczek, a kiedy goniec zbije, to następuje wtrącone bicie na B2. I tak też właśnie poszło w partii. No i tym oto sposobem Dubow przeszedł do równej końcówki, więc przez moment wydawało się, że odwalił fest i że po prostu zaraz Nakamura na tych słabościach go rozjedzie, a tutaj się okazało, że dzięki takiemu agresywnemu podejściu rzeczywiście wyrównał. I w tym momencie Nakamura miał 4 minuty 39 na zegarze, a Dubow 2 minuty 48 sekund. Więc tak jak widzicie, cały czas przewaga była na zegarku Nakamury, a partia bez dodawanego czasu. Więc w partii wieża E1, no to G5, żeby po G4 goniec miał gdzie odejść, ciągle broniąc skoczka. Wieża E3, F6, Dubow tutaj wszystko zabezpieczył, zaktywizował swoją wieżę, więc pionka na A5 biały nie zdobywa za darmo. Król E1, król czarnego też się aktywizuje. No i właściwie w tym momencie, no to wydaje się, że idealna sytuacja dla czarnego, prawda? W sytuacji, kiedy remis oznacza jego zwycięstwo. Goniec D3 i tutaj był bardzo fajny motyw, ale jednocześnie trudny do wypatrzenia, wieża C1 szach. No i teraz król Nakamury musiałby pójść na pole E2. No i wydaje się, że pozycja jest przegrana, no bo goniec jest niebroniony, więc skoczka nie ma jak uratować, ale teraz jest potężny ruch F5. I okazuje się, że jeżeli nastąpi bicie, to wchodzi goniec H5. No to by było coś przepotężnego, ponieważ ponownie w tej partii król jest w potrzasku. Zauważcie, jaki piękny obrazek. No, figury czarnego w tej sytuacji idealnie współpracują. No i teraz biały oczywiście musi oddawać materiał i jego pozycja jest przegrana, więc po F5 należałoby zbić na E4, ale tutaj czarny odbija. No i nie ma żadnych problemów w tej pozycji. Za chwilę albo pionkiem A4 się zainteresuje, albo też po prostu będzie szachował, ten król nie ma zbytnio się gdzie schować. No już nie wspominając o tym, że król czarnego może tutaj podchodzić, no i ten pionek E będzie zasuwał do pola przemiany, więc tak komputerowo pozycja w równowadze, no ale sytuacja turniejowa oznacza, że to zwycięstwo Dubowa, jeżeli nastąpi remis. Natomiast w partii Dubow pod presją czasu zdecydował się na wieża C5, skoczek C4, skoczek C3, więc Dubow chce po prostu zabrać tego pionka z A4. Jeżeli nastąpiło bicie na G6, to Dubow najpewniej planował zbicie na C4 i po A5 wieża C6 z planem zablokowania tego pionka. Co ciekawe, byłoby to lepsze dla białego, bo można zagrać A6. No bo wieża wcale nie zbije, bo skoczek podwisa, a po skoczek B5 to już wieża B3. Ale Nakamura tutaj tego nie doliczył, no i zdecydował się bronić tego pionka z A4, choć nie musiał. No to Dubow się tutaj cieszy, bo kolejna wymiana. I w tym momencie no już wydawało się, że właściwie formalność. Minuta 30 na zegarze Nakamury, minuta 13 na zegarze Dubowa, więc tutaj zegar się praktycznie wyrównał, no a przede wszystkim pozycja jest w równowadze, no bo pionek A4 zablokowany, a za chwilę czarny będzie się tutaj sam aktywizował. No i w partii A5 jedyna szansa, skoczek A2, co ciekawe, żeby po A6 jakieś widły wchodziły w grę, więc w partii wieża A3, no to skoczek B4, wieża A4.
Nie można tutaj grać posunięcia A6, bo oczywiście widełki na C2 to Nakamura widzi, więc skoczek został przegoniony, ale zablokował całkowicie tego pionka. No i zobaczcie, król czarnego się tutaj aktywizuje. No i za chwilę biały będzie musiał się pożegnać z tym pionkiem z A5. No i tutaj muszę powiedzieć, że naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, jaki dryg buleciarski posiada Nakamura. On w każdej takiej końcówkowej pozycji, gdzie on ma mało czasu i przeciwnik ma mało czasu, to naprawdę momentalnie znajduje najbardziej problematyczną kontynuację. No bo wiecie, pod presją czasu bardzo ciężko jest się bronić, więc nawet obiektywnie niegroźne problemy, kiedy masz 10 sekund na zegarze, no to stają się naprawdę ogromnymi tarapatami. No i tutaj w partii został oddany pionek i wieża F1. I okazuje się, że są problemy z punktem F6, a król odszedł dosyć daleko. A jak pionek F6 zostanie zdobyty, no to wtedy te dwa pionki będą bardzo słabe. No i król może oczywiście podchodzić, żeby zdobywać materiał. I tak jak widzicie, stokfiszowo cały czas równowaga, ale z praktycznego punktu widzenia, no czarny musi się tutaj gimnastykować. No i w partii właśnie wieża F5, król D4, wieża G5, cały czas pozycja w równowadze, no ale teraz Dubow przeoczył bardzo fajny moment. Mógł zagrać skoczek E6, wpakować się na F4, no i odzyskać pionka z H3, no i coś takiego to jest po prostu nieprzegrywalne. Ale w partii poszło E4 i teraz bardzo wredny ruch wieża D5. No bo teraz jak król pójdzie na E3, to jest wieża E5 i pion będzie zasuwał do pola przemiany, a jeszcze tutaj jakieś widły wiszą w powietrzu. Więc pod presją czasu Dubow w ogóle poszedł w tym kierunku. No i teraz, co się stało? No wszyscy po prostu zszokowani. Hikaru Nakamura nie zauważył dwuruchowej kombinacji. To się zdarza ekstremalnie rzadko, no ale na jego obronę muszę powiedzieć, że był po 9 wyczerpujących partiach, no bo tempem 10 plus 2 w turnieju systemem szwajcarskim, no i później rozegrał jeszcze dwie partie z Dubowem, no i tutaj grał dogrywkę tego meczu z Dubowem, więc był po 11 partiach, jakieś 7 godzin grania, więc no wiadomo, że tutaj już zawodnicy jechali na oparach, ale wchodziło wieża bije C5 i skoczek bije 4 i po prostu dwa pionki zasuwają do pola przemiany. A Hikaru zagrał G5.
Można było zagrać skoczek D3, ale Dubow przeoczył tę możliwość, wrzucił szacha, król przeciwnika się zaktywizował, wrzucił kolejnego szacha, no i Hikaru leci tutaj do przodu w partii wieża C1. Obaj zawodnicy tutaj już bardzo, bardzo mało czasu na zegarze, 41 sekund u Nakamury, 35 sekund u Dubowa, no a ten pionek zbliża się do pola przemiany. W partii szach, król H5 i tutaj konieczne było zagranie skoczek E6, żeby tego pionka zablokować, ale w partii poszło E3, no i teraz wieża E5, król D4 i <laughs> zadziało się coś niesamowitego, ponieważ Hikaru mógł zagrać wieża E7, no i po prostu później G7, czy tam po prostu król H6 i G7, no ten pion jest nie do zatrzymania. Hikaru chciał być sprytny i teoretycznie nie wyszło, ale praktycznie wyszło, bo zbił na E3, król E3, szach. No i teraz jak król odejdzie, dajmy na to tutaj, to G7. I pionka nie ma jak zatrzymać. I tutaj da się zremisować, ale pod tak ogromną presją czasu Dubow po prostu nie znalazł najlepszego posunięcia. Zbił na G4, co jest dobrym początkiem, król bije G4 i teraz zagrał skoczek D7. Remisowało posunięcie skoczek E6, ponieważ teraz jeżeli gdzieś tam król białego będzie zasuwał, żeby wesprzeć pionka z linii G, no to rzeczywiście ten skoczek po prostu się poświęci, no i finalnie wychodzi remis. A w partii skoczek D7 z ideą widełek, jeżeli G7, G8 zostanie zagrane, no ale wchodzi posunięcie król F5 i teraz tego pionka się nie da zatrzymać, no i w ten sposób finalnie Dubow poległ, a Nakamura awansował do pierwszej dywizji, no i będzie walczył o całą stawkę. Więc oczywiście zapraszam na streamy od poniedziałku do piątku na chess.com Polska. Będziemy komentowali całe starcia. No powiem wam, dostałem nawet urządzonko od sponsora turnieju i jestem już zirytowany na to urządzonko, bo żyłem sobie w błogiej nieświadomości, a teraz się okazało, że mam złe powietrze na mieszkaniu w bibliotece. No i teraz tam sprawdzam co i jak i wietrze. <laughs> Ale spoko, turniej bardzo, bardzo fajny się zapowiada. Partię na 15 minut plus 3 sekundy, więc będzie bardzo sensownie, bardzo emocjonująco. Carlseny, Nakamury, Alirezy grają, także naprawdę topowa czołówka. Niestety tym razem bez Dudy, ponieważ Polak Rodak na eliminacjach przeżył załamanie psychiczne i się wypisał. No dobrze, więc mam nadzieję, że widzę się z wami na streamkach. Dzięki za uwagę i pa pa! Widzimy się jutro.